Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale. Tym razem skupimy się na wilgotności, skupimy się na akumulacji opadów i skupimy się na miejscach, gdzie te opady będą występować. Przyznam wam szczerze, że nie spodziewałem się, że odcinki z tej serii będą tak bardzo tutaj popularne, ale widzę, że dużo osób, no przy dużej liczbie osób przydają się te informacje, więc jak najbardziej tutaj będziemy je wam pokazywać. Na początku chwila dla naszego sponsora. A sponsorem jest marka E T A, producent solidnego A G D z bezpłatną gwarancją do dziesięciu lat, który jest dostępny na europejskich rynkach od ponad osiemdziesięciu lat. Możesz wspomóc nasz kanał, kupując produkty marki E T A z linku w opisie, korzystając z kodu, który tam jest, będziesz po prostu mógł kupić te produkty taniej. A ja wracam do, na początku do I M G W, to jest bardzo istotne. Tu mamy mapę wilgotności na ich stronie stop suszy kropka i m g w kropka p l, na którą też serdecznie Was zapraszam. I od tego zacznijmy, bo generalnie sytuacja hydrologiczna w Polsce wilgotnościowa poprawiła się dosyć znacznie, ale nie wszędzie. Mamy nawet dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent wilgotności na głębokości od zera do siedmiu centymetrów w Polsce południowej, szczególnie Małopolska, południe województwa śląskiego i również województwo podkarpackie. Tu lokalnie na południu, szczególnie w Bieszczadach, nawet sto procent wilgotności. Tam już deszczu by na razie wystarczyło, chyba, tak mi się wydaje. Natomiast w Polsce wschodniej bardzo duża ilość wilgotności, bardzo dobra wilgotność, to jest sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu procent. Polska zachodnia i północno-zachodnia w szczególności, tam jeszcze gorzej, tam czterdzieści do czterdziestu pięciu procent do pięćdziesięciu procent w większej ilości obszaru, ale i tak jest, przyznacie, lepiej niż było do tej pory. W każdym jednak razie przydałoby się tego deszczu więcej, bo jeżeli z, z, wejdziemy głębiej na głębokość od siedmiu do dwudziestu ośmiu centymetrów, to już tutaj zauważymy, że jest większy z tym problem, bo o ile w Polsce południowej tam wody nie brakuje, tam wilgotności nie brakuje, o tyle w Polsce wschodniej już jest gorzej, bo tutaj mamy już zdecydowanie, zdecydowanie mniejszą wilgotność, ale jeszcze nie jest źle. Województwa centralne i województwa północno-zachodnie nadal z bardzo słabą sytuacją, tam mamy od dwudziestu do trzydziestu pięciu, czterdziestu procent wilgotności lokalnie, więc tam sytuacja nie jest dobra pod tym kątem. No to moi drodzy, mając tą informację, musimy przejść teraz już bezpośrednio do aplikacji W X, do, przepraszam, do aplikacji Meteologix i zobaczyć, jak w kolejnych godzinach sytuacja związana z opadami będzie tutaj występowała. Dlaczego to jest tak istotne? Tak jest istotne to bardzo dla rolników. Tu mamy wykres godzinowy strefy opadowej. No i widzimy, że dziś w godzinach południowych i Do południa opadów nie powinno być w większości kraju. Na zachodzie, w centrum nie powinno tych opadów być, ale im bliżej godziny dwunastej, trzynastej, tym uruchomi się konwekcja, szczególnie w Polsce wschodniej i w Polsce południowej. Tutaj te ciapki niebieskie są to opady, które mogą występować nad danym obszarem i będzie to rząd wielkości jeden do dwóch milimetrów, choć lokalnie, gdzie rozwiną się bardziej konkretne komórki konwekcyjne, komórki burzowe, spaść może od ośmiu do dziesięciu bądź nawet dwunastu milimetrów. Do godzin wieczornych nadal strefy konwekcyjne i komórki opadowe będą przemieszczały się przez Polskę południową. W Polsce północnej sytuacja powinna być zdecydowanie bardziej spokojniejsza, tam tych opadów być zupełnie nie powinno. Wydaje się, że w województwach południowo-zachodnich w godzinach wieczornych mogą wykształcić się lepiej zorganizowane komórki burzowe, które dadzą nam godzinowy zdecydowanie większy opad. W nocy z niedzie- soboty, przepraszam, na niedzielę i szczególnie w niedzielę od zachodu wejdzie strefa większych opadów deszczu, która będzie wędrowała do Polski centralnej i do Polski wschodniej. Zanim to jednak nastąpi, sprawdźmy sobie do północy akumulację opadów całkowitą, jaka prawdopodobnie będzie. Jak widzicie, tych opadów nie będzie zbyt dużo, najwięcej było właśnie tutaj w okolicach Łomży, ponieważ ta strefa burz się przemieszczała, o której Wam mówiłem w jednym z porannych odcinków. Na południu cztery do pięciu, sześciu milimetrów i to w sumie wszystko. Na północy i na północnym zachodzie nie powinno być opadów. Sprawdźmy sobie zatem godzinówkę dalej. A więc zacznijmy od północy. Tak jak wspominałem, od zachodu będzie wchodziła strefa opadów związana z ciepłym frontem atmosferycznym. Popada szczególnie w województwie dolnośląskim, lubuskim, następnie w województwie wielkopolskim. Ta strefa będzie w kolejnych godzinach przedpołudniowych wędrowała do Polski centralnej. Tam zaczną tworzyć się burze. Burze, które mogą być lokalnie dosyć niebezpieczne, ale dziś skupiamy się na opadach. Podczas tych burz opady deszczu godzinowe od dziesięciu do piętnastu milimetrów, choć lokalnie, szczególnie na południu, te opady mogą być zdecydowanie, moi drodzy, silniejsze. Te opady mogą być zdecydowanie silniejsze i ta strefa bardzo szybko będzie wędrowała w kierunku północno-wschodnim. A więc mimo, tu musimy pierwszą jeszcze jedną bardzo ważną rzecz powiedzieć. To, że punktowo będzie totalny zlew, to nie znaczy, że tych opadów będzie dużo, ale biorąc pod uwagę, znaczy jeżeli bierzecie pod uwagę podczas swoich robót opady, to weźcie pod uwagę to, że w poniedziałek, przepraszam, w niedzielę te strefy opadowe będą wędrowały przede wszystkim przez Polskę południową, jedne za drugimi, więc tam tych opadów będzie więcej i przez Polskę północno-zachodnią. Wydaje się, że najdłużej wolny od opadów będzie obszar Polski północno-wschodniej, z racji tego, że tam też energii potencjalnej będzie zdecydowanie mniej. Do, po, do poniedziałku, do godzin porannych, licząc od soboty, akumulacja całkowita opadów będzie już większa. Tutaj mamy oczywiście te opady pochodzenia konwekcyjnego.
I widzimy, że najwięcej tych opadów mielibyśmy w Polsce południowo-wschodniej, dziesięć, dwadzieścia do trzydziestu milimetrów, ale też zachodniopomorskie i pomorskie, tam od czterdziestu do pięćdziesięciu milimetrów nawet, więc ilość taka całkiem ładna. Model E C M W F pokazuje inną trochę sytuację, bo tak jak wspominałem, w przypadku konwekcji ta sytuacja nie jest aż taka pewna, więc tutaj no, rzuca tymi opadami dosyć mocno, tak samo jak rzuca burzami. W poniedziałek kolejne strefy konwekcyjne nad ranem będą przemieszczały się przez Polskę północno-wschodnią, wschodnią. Następnie przez chwilę poprawi się pogoda, później znów pojawią się kolejne komórki konwekcyjne i kolejne burze. Wydaje się, że najwięcej opadów deszczu i burz będzie godzinowo występowało w Polsce południowej w poniedziałek. Na północy lokalnie również popada, jednak te sumy opadowe powinny być malutkie. Wydaje się, że na północy, na krańcach północnych i na północnym wschodzie tych opadów w poniedziałek będzie najmniej. Do godzin wieczornych i nocnych jeszcze na południu będzie dosyć mocno lokalnie padać. Akumulacja opadów całkowita od soboty do do wtorku, do godziny pierwszej w nocy we wtorek, nadal największa na południu i południowym zachodzie tym razem, tutaj od dwudziestu do dwudziestu pięciu bądź dwudziestu sześciu milimetrów opadu. Kolejne dni to prawdopodobnie dni z poprawą pogody, to znaczy opadów już będzie mniej, natomiast będą występowały burze, które lokalnie też mogą być niebezpieczne. Zapraszam do kolejnego materiału, w którym też będziemy tę sytuację omawiać. Pozdrawiam, cześć.